Obudowy komputerowe przygotowane specjalnie dla graczy. Czym różnią się od tych zwykłych i czy warto zapłacić za nie ponad 1000 zł? Testujemy dziś dwa modele.
Bardzo drogie, ale jednocześnie wyjątkowe to obudowy komputerowe przeznaczone głównie dla fanów gier.
Te dwie obudowy są brandowane markami kart graficznych. Są dwaj najwięksi producenci zewnętrznych kart graficznych, jak ATI, należący obecnie do AMD, oraz Nvidia. I w tym momencie właśnie są to obudowy dedykowane dla entuzjastów tych dwóch marek.
Dla entuzjastów grafiki spod znaku ATI stworzono obudowę o nazwie Armorsuit. Nietypowy w niej jest nie tylko wygląd, ale i wyposażenie.
Tutaj mamy do czynienia z obudową, która ma z przodu aż 3 wentylatory 120 mm. Jest to rzecz bardzo rzadko spotykana.
Oprócz doskonałej wentylacji zadbano także o wyciszenie. Nawet najgłośniejsze podzespoły komputera nie będą nam przeszkadzać.
Konstrukcyjnie wyciszona jest przede wszystkim nie poprzez maty, ale poprzez elementy, które napinają tą obudowę, tak żeby ona nie rezonowała w momencie, gdy w środku są głośniejsze czy bardziej rozegrane elementy.
Obudowa ta ma jednak sporą wadę, kosztuje 2000 zł. Fani konkurencyjnej marki Nvidia za obudowę Stacker firmy Cooler Master zapłacą połowę tej ceny. Na dodatek wymiana któregoś z elementów komputera będzie w niej wyjątkowo łatwa.
Ma wiele rozwiązań, które przyspieszają całą tą pracę. Mnóstwo zatrzasków, dzięki którym można łatwo wyjąć poszczególne panele, do których się montuje podzespoły.
Jednak taka konstrukcja obudowy nie pozwala na idealne spasowanie jej elementów, a to odbija się na wyciszeniu.
W momencie, gdy wszystko w środku pracuje, może się okazać, że po prostu będzie rezonować.
Kolejnym kompromisem było zastosowanie dużych powierzchni wentylacyjnych.
Ma to swoje zalety właśnie w przypadku, gdy potrzebny jest bardzo silny przepływ powietrza. Z drugiej strony, znowu mamy problem z wyciszeniem tej obudowy.
Obie obudowy na pewno wzbudzą zainteresowanie wśród fanów gier komputerowych, jednak wysoka cena może sprawić, że ich zalety przegrają z finansowym rozsądkiem.